Witajcie w kolejną niedzielę, w kolejnym filmie. Dzisiaj plan trasy to jest jazda brzegiem Soły z Oświęcimia do Skidzinia. To jest raptem może pięć sześć kilometrów, ale dawno tamtędy nie jechałem, więc jadę sprawdzić, jak to wygląda po tegorocznych e, powodziach, gdzie Soła dość mocno wylała. No to zaczynamy. Trasa będzie troszkę mieszana, troszkę właśnie w takim terenie wzdłuż Soły. Po mojej lewej stronie może za trzydzieści metrów jest Soła, ale też będzie trochę asfaltu. Niestety nie wszędzie jest ścieżka. Tędy nie jechałem już ładnych kilka lat, chyba za dzieciaka. Ktoś pytał, znajduje się mniej więcej na wysokości plant w Oświęcimiu, tylko że po drugiej stronie. Szkoda, że wcześniej się tędy nie przejechałem, bo naprawdę fajna ścieżka. Tu gdzieś ponoć miał się znajdować tor dla rajderów rowerowych, ale nic takiego bynajmniej tutaj nie widzę. A dojeżdżam już do nowego mostu w Oświęcimiu. Może w drugą stronę trzeba było jechać, żeby tego szukać. Wspomniałem kawałeczek asfaltem i znowuż za chwilę będę zjeżdżał w teren. Link do trasy oczywiście w Endomondo w opisie mojego filmu, więc można podejrzeć, jak wyglądała cała trasa. Ma być ścieżka, kiedyś tu była, teraz jej nie ma, ale chyba średnio mi się uśmiecha jechać tą trawą z kleszczami, więc zawracam. Jadę jeszcze kawałek drogą, potem zjadę już w teren, który bardziej znam. Jesteśmy w Rajsku. Po mojej lewej stronie boisko L K S Rajsko, a przede mną zestawy atlasów do ćwiczeń. Naprawdę fajnie, że ktoś o tym pomyślał. Można iść na spacer i sobie od razu troszeczkę poćwiczyć. A my jedziemy dalej. Całą drogę, to znaczy dwa trzy kilometry, może więcej. Pojadę sobie właśnie taką fajną, <clears throat> wyjeżdżoną drogą. Po mojej lewej stronie Soła, jakieś może do stu metrów. Potem zjedziemy sobie do samej wody, jak będzie ku temu okazja.
Słuchajcie, widok piękny. Wszystko pod słońce pewnie widać, czyli kiepsko to kamerka zarejestruje, ale wygląda tutaj bardzo ładnie. Na dole woda, tam w oddali soła. Widać dym, ktoś grilla robi. Dobra, jadę dalej. Nie ma co upałów, a tu jeszcze woda. Oj, żabka. I błotko. Nie mam zamiaru tędy jechać. Ogólnie dość kiepska droga. Zarośnięta, tędy auta już nie jeżdżą. Jest pełno kolejn, gdzie rower bardzo się ślizga, ale jedziemy. Gorsza jazda w tej mokrej trawie i w tych kolejnach niż po tym wysypanym grysie jakimś. Ogólnie to jesteśmy już w Skidziniu. Po mojej prawej stronie stawy, po lewej kawałek hen hen płynie Soła. Jak znajdę tylko jakiś zjazd, to sobie zjedziemy do samej wody. I zjeżdżamy, jedziemy do samej wody. Zawsze pamiętam, było tu pełno błota, a teraz susza. W sposób dotarliśmy do samej wody. Głęboko tu raczej nie ma. Widzę, że przeszedłby na drugą stronę, ściągając buty, nie mocząc spodenek. Tak to wygląda. Słuchajcie, widoki fajne, zacne. Kubuś. Proszę. Tam w oddali jacyś ludzie sobie po drugiej stronie dreptają. Okej. I dojechałem do ślepej uliczki. Dalej się już jechać nie da. Na nogach tym bardziej się nie da iść. Ani w jedną, ani w drugą stronę. Trzeba będzie nawrócić. No, tu też się nie da jechać. Nie ma szans na jazdę, trzeba będzie zawrócić i zobaczyć, co dalej. Wracamy sobie drugą drogą. Z powrotem oczywiście. Po mojej prawej stronie, za jeziorem, za krzokami, była droga, którą przed chwilą jechałem w stronę Skidzinia. Dalej jesteśmy w Skidziniu w sumie, ale tamtędy przyjechałem, wracam drugą stroną.
Śnupią tutaj żwir, albo śnupali, bo nie ma już żadnych maszyn, ale jezioro powstało. Przede mną kiedyś była wielka góra, taki usypany sztucznie wał. To była strzelnica w Rajsku. Teraz jak widzę od tej strony zostało to, że tak powiem, zepsute i przerobione na tamten staw, który przed chwilą żeście widzieli. A wydaje mi się, że to był jakiś taki zabytkowy obiekt tutaj. Było za dzieciaka, jak tam łaziłem, to było rzeczywiście nieczynne. Można było znaleźć pełno łusek, jak i też naboi powbijanych w górę. Bo jakby nie patrząc, kiedyś tutaj wojsko i bodajże policja ćwiczyły strzelanie. Oglądnięcie tego filmu, za to, że byliście ze mną, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie motywacje, komentarze, subskrypcje. Ja, jak wspomniałem wcześniej, wracam powoli do domu, więc pewnie zobaczymy się następnym razem i usłyszymy w następnym filmie, w następnym moim wolnym rowerowym terminie.